Po przybyciu na miejsce zdarzenia zastaliśmy autobus z dziećmi jadącymi na kolonię w rowie i samochód osobowy marki Skoda Octavia z rozbitym przodem. Co się wydarzyło? Samochód osobowy zjechał na przeciwległy pas z niewyjaśnionych przyczyn i uderzył w autobus. Autobus, ratując się, zjechał do rowu i w wyniku tego poszkodowany ze Skody został odwieziony do szpitala. Starszy mężczyzna z licznymi połamaniami koło miednicy i połamaniami kończyn górnych. Stanu ogólnie zdrowia na ten czas nie znamy, ale został odwieziony do szpitala wojskowego w Bydgoszczy.
Jechał taki starszy pan tym właśnie tutaj, co to widać jest. A przede mną jechała nauka jazdy, przede mną nauka jazdy jechała. I on tak, no zjeżdżał.
Tylko jazdy.
Normalnie się patrzył, niby jakaś choroba, zawał, coś tu nam wygląda. Normalnie się patrzył i zaczął zjeżdżać. Te lekcji się udało jeszcze tyle tam ominąć go. A wtedy on tak cały czas zjeżdżał, że no na mnie. I nie miałem wyjścia, trochę na pobocze i uciekać.
Mhm.
No być była czołówka i no trzeba uciekać, coś robić. Żeby to było kilka metrów dalej, proszę panią, to by było bardziej lepiej, bo bym w to żyto uciekł, nie?
Mhm.
Tam.
Kierowca tego pojazdu Skoda z niewiadomych przyczyn zjechał na pas ruchu dla kierunku przeciwnego, zderzył się z autobusem. Kierowca autobusu, widząc, co się dzieje, próbował zjechać na bok. Po uderzeniu, no niestety zjechał z nasypu. Na szczęście autobus się nie przewrócił, także nikt z przewożonych pasażerów nie doznał żadnych obrażeń. Kierowca Skody został zabrany do szpitala.